Hej wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale i dzisiaj przygotowałam dla Was projekt Denko. Mam tutaj całą siatę e, przeróżnych kosmetyków, e, tych fajnych, tych mniej fajnych. E, jak widać, troszeczkę tego jest, ale też zbierałam te produkty przez e, parę ładnych tygodni. Także co, ja polecam przygotować sobie jakąś kawkę, herbatkę, piwko, winko, cokolwiek lubicie. I zapraszam do wysłuchania kilku recenzji kosmetycznych. Dobra, zaczynamy. Kolejność standardowo będzie totalnie przypadkowa. To, co wyciągnę, to po prostu będę Wam opisywać i zaczynamy od rzeczy pierwszej potrzeby, czyli od pasty do zębów. Jedna z moich ulubionych, czyli Prokudent. Pasta z olejem kokosowym. To jest chyba trzecie albo czwarte opakowanie. Pasta jest tania, nie podrażnia dziąseł, nie robi żadnej krzywdy, fajnie smakuje, o ile można powiedzieć, że pasta smakuje, ale tak, mnie ona jak najbardziej podchodzi. Ma oczywiście usuwać efekt przebarwień po paleniu, po kawie, po herbacie, co u mnie akurat jest jak najbardziej na plus, no bo jak wiecie, ja kawkę lubię. No i tak jak wspomniałam, jej wielkim atutem jest także cena. Ona chyba często coś około trzech czterech złotych kosztuje. Następna pasta z Colgate Smile for Good. Też działanie ma wybielające. Tutaj akurat mamy fluor, glicerynę, gumę celulozową, cokolwiek to jest. No i sodę. Soda wiadomo ma działanie wybielające. Też chyba była całkiem w porządku, aczkolwiek powiem Wam, że ja wolę się właśnie z tym Prokudentem, z olejem kokosowym, no ale wiadomo, że czasem trzeba sobie urozmaicić nawet i to mycie zębów. Co dalej? Odżywka do włosów z Cosnatur, bardzo przyjemna. Nie, nie odżywka, szampon do włosów z Cosnatur. Kiedyś miałam odżywkę, teraz szampon. Mamy tutaj wyciąg z migdałów i z awokado, czyli najlepsze połączenie jak dla moich włosów, bo moje włosy uwielbiają zarówno jeden, jak i drugi produkt. Bardzo fajny szampon, taki o działaniu delikatnym, aczkolwiek ładnie te włosy czyścił. Starczył na długo, nawet się zdziwiłam. Powiem Wam szczerze, że byłam pewna, że po prostu spłynie mi jak woda na momencie, a bardzo fajnie się trzymał. Ta marka na pewno jest dostępna w Hebe. Często jest na nią promocja, także myślę, że warto jest się po prostu skusić, bo szampon ładnie mył i całkiem fajnie te włosy pielęgnował. E, oczywiście Isana. Wydaje mi się, że nie może być u nikogo denka bez e, produktów z Isany. Mm, klasycznie mam tutaj żel pod prysznic. E, do Isany wracam w miarę regularnie, mm, no bo wiadomo, ona kusi i opakowaniem, i ceną. E, tutaj mam akurat wersję kokos i wanilia, czyli takie zapachy lekko wakacyjne.
W deszczowe, pochmurne dni jak najbardziej wskazane, żeby sobie troszeczkę ten humor poprawić. To akurat była edycja limitowana. No i tak, żel nie podrażnił, nie wysuszył, spoko mył, ładnie pachniał, dobrze kosztował, w sensie um, miał odpowiednią cenę do jakości, do wydajności i tak dalej, także jak dla mnie bardzo spoko. No ale mówię, ja Isanę, do Isany wracam od kilku lat. Przymie... Przeplatam sobie tą markę z innymi, tak żeby się też po prostu nie znudzić, żeby e, mieć tą możliwość zapoznania się z czymś nowym, no ale Isana u mnie raczej w łazience gości. Krem do twarzy z Garniera. Mamy tutaj Garnier Bio z regenerującą lawendą i jest to krem anti-aging przeznaczony na noc, chociaż ja korzystałam z niego zarówno na noc, jak i na dzień, bo nie był jakiś mega ciężki, mega tłusty, skóra bardzo fajnie go przyjmowała. Kremik ładnie się wchłaniał, faktycznie tą cerę nawilżał, pielęgnował, nie wywołał żadnego takiego niepożądanego wysypu niedoskonałości, zaczerwienień czy czegoś takiego, ale ta lawenda tutaj jest moim zdaniem na wielki minus, bo krem tak intensywnie pachniał, że ja po prostu w którymś momencie miałam go dosyć. Pierwsze użycie to było, wiecie, takie buch tym zapachem. Zużyłam go w miarę szybko, no bo moja skóra też po prostu potrzebuje dużej dawki nawilżenia, ale zapach totalnie na nie, reszta totalnie na tak. Hydrolat, woda aloesowa, znakomity, też bardzo fajny produkt, szybko go zużyłam. Powiem Wam, że ten produkt działał tak kojąco na skórę, że wiecie, ona po takim, czy to porannym, czy po wieczornym oczyszczaniu potrzebowała takiego, takiej dawki odświeżenia i po prostu ten hydrolat mi to dawał, że ja psiukałam tą twarz i miałam wrażenie, że ona po prostu przyjmuje na momencie um, wszystko to, co jest w nim dobre. Dostaje taką właśnie pierwszą dawkę nawilżenia, no i wiadomo, że potem ten kremik też bardzo fajnie się wchłaniał, więc ja ogólnie uważam, że był to bardzo fajny produkt i myślę, że będę, go, będę sobie do niego wracać, bo on tak właśnie przyjemnie tą skórę koił. Coś, co zużyłam już jakiś czas temu, ale mi się to po prostu zapodziało w mojej masie różnych maseczek, czyli takie kapsułki z Isany z wyciągiem Q dziesięć. Mają działanie pielęgnacyjne, przeciwzmarszczkowe. Były spoko, za mało nawilżające jak dla mnie, takie niby ok, ale jeśli właśnie ktoś ma skórę suchą, z tendencją do przesuszania się, to myślę, że one wtedy nie będą wystarczające.
Tutaj mam jeszcze opakowanie po szczoteczkach do zębów, które strasznie mi podpasowały i od razu, znaczy od razu kupiłam sobie też po prostu drugie opakowanie. Szczoteczki z Oral-B, one są dostępne w Biedronkach, były tutaj trzy sztuki i miały taką odpowiednią twardość włosa jak dla moich dziąseł. Ja mam dziąsła, które po prostu wykazują się taką, wiecie, wrażliwością, lubią krwawić, a te szczoteczki właśnie nie zrobiły mi żadnej krzywdy, także ja polecam. Mój hit, czyli maska z Garniera Botanic Therapy z wyciągiem z olejku rycynowego. Super produkt, on trafił do moich ulubieńców, bo po prostu dawał moim włosom wszystko. Fajnie, ta maska je nawilżała, odżywiała, regenerowała, zapobiegała właśnie wypadaniu. Dzięki tej masce te włosy potem wyglądały właśnie tak fajnie, świeżo, tak sypko, zdrowo. Ja używałam jej też jako podkład pod olej i w tej roli też sprawdzała się super, pomagała mi też oleje domywać, także no mówię, po prostu produkt na piąteczkę z plusem i będę wracać na pewno. Opakowanie po gąbkach z biedronkowej marki, niestety nie jestem w stanie Wam jej e, wymówić. Były tutaj trzy sztuki kupione na promocji takiej e, zimowej, jeden plus jeden, coś takiego. Były trzy różne kształtki, kształty, jedna taka mini gąbeczka, jedna taka stożkowa i jedna mm, taka, wiecie, z wgłębieniem, z taką talią. Były ok. Czytałam na ich temat mnóstwo takich bardzo pozytywnych słów, takich, że wiecie, że one są wow, mega i w ogóle super, najlepsze. Nie mogę powiedzieć, że one były takie super, wow, mega i najlepsze. Były w porządku. Wydaje mi się, że jak za tą cenę, w której są w Biedronce, jak najbardziej ok. Ale mówię, na mnie takiego mega szału nie zrobiły. Aczkolwiek kupiłam sobie potem też drugi zestaw, no bo mówię, są przyzwoite jak najbardziej. To może przerwa na kawkę. No i co mamy dalej? Skoro przy kawce jesteśmy, to peeling kawowy, też złapany w Biedronce, aromatyczna kawa z serii Love Your Body. Był ok, chciałam się go pozbyć w tym roku, udało mi się go pozbyć w tym roku. Bardzo fajnie peelingował, troszeczkę natłuszczał ciało. No i miał takie działanie, wiecie, że no z jednej strony wiadomo, pielęgnował ciało, ale z drugiej też ten zapach kawy tak fajnie relaksował, troszeczkę pobudzał, a fajny produkt, żeby go na przykład właśnie stosować rano, kiedy chcemy się dobudzić jeszcze tym zapachem kawy. Mamy tutaj właśnie olej makadamia, olej arganowy, kakao, sól morską, witaminę E, także wydaje mi się, że naprawdę peeling na takim pełnym wypasie.
Płatki pod oczy, które znalazłam w kalendarzu adwentowym ze złotem. Bardzo fajne, ja je włożyłam do lodówki, pomimo że one nie wymagają tego, żeby wcześniej schłodzić w lodówce, ale stwierdziłam, że będę miała jeszcze takie dodatkowe działanie chłodzące. Bardzo przyjemne. Ja faktycznie czułam, że tutaj ta skóra pod oczami, która wiadomo jest cieńsza, jest wrażliwsza, po prostu odpoczywa. Także będę chyba je sobie jeszcze kupować. One są dostępne w Hebe, z tego co się orientuję, ale naprawdę byłam z nich bardzo zadowolona. Kolejne płatki pod oczy, tym razem z Sephory, z wyciągiem z awokado. No u mnie awokado jest jak najbardziej na propsie, też się z nimi lubiłam. Też właśnie dawały taki fajny efekt ukojenia dla tej cienkiej skóry. Kolejny drobiazg to jest krem, próbka kremu do twarzy na noc z Wianka. Też bardzo spoko. Muszę się zainteresować właśnie tymi kremami z Wianka, z Sylveco, bo po próbkach patrząc dają radę. Z tego co pamiętam, kiedyś miałam chyba z Sylveco jakiś krem, też bardzo sobie chwaliłam, więc czas najwyższy po prostu wrócić do tej marki, bo no ona po prostu bardzo dobrze u mnie się e, sprawdzała. Szampon z Only Bio, szampon micelarny do włosów przetłuszczających się. Mamy tutaj biorafinowaną surfaktynę z rzepaku. Nie wiem, czym to jest, ale taki napis widnieje na opakowaniu. Fajny szampon, bo on faktycznie super te włosy czyścił. Ja po prostu miałam wrażenie takiej, wiecie, mega czystości i włosów, i skóry głowy. Szampon też nie podrażniał skóry, więc to jest na wielki plus. Super właśnie oczyszczał, ale też nie powodował takiego, wiecie, wrażenia, że te włosy szybciej się przetłuszczały, że um, ta skóra musiała produkować większą ilość łoju, żeby się zabezpieczyć. Tego właśnie wszystko było um, zrobione w taki zrównoważony sposób. Był też bardzo wydajny, um, także będę wracać na pewno. Jak tylko pojawi się promocja na stronie OnlyBio, zamawiam sobie od razu ze dwie czy trzy tubki na zapas. Z Eveline mam multifunkcyjny żel do ciała i do twarzy, ale ja nie korzystałam z niego ani do ciała, ani do twarzy, tylko to był mój klasyczny podkład pod olejowanie. Sprawdzał się w tej roli super. Czasem stosowałam go w ogóle solo, żeby te włosy fajnie nawilżyć i naprawdę był fajny. Ja w ogóle lubię właśnie olej aloesowy wykorzystywać, nie olej, żel aloesowy wykorzystywać właśnie w tej roli, bo no jak dla mnie jest po prostu w tym najlepszy i niezastąpiony.
Coś z Ziai, taki żel, peeling drobnoziarnisty, także nie mamy tutaj takiego, wiecie, porządnego efektu zdzierania, ale bardzo fajny do takiego nawet codziennego użycia, żeby delikatnie ten naskórek złuszczyć, pozbyć się jakichś tam skórek, które gdzieś odstają. Poza tym przepięknie pachniał ananasem, także mnie ten produkt jak najbardziej przypadł do gustu. Znowu coś z Garniera, znowu seria Botanic Therapy, odżywka, która super pachniała pierniczkami, bo mamy tutaj wyciąg z imbiru. Fajnie też działała, ona też chyba była jakiś czas temu moim ulubieńcem, bo moje włosy naprawdę bardzo się z nią polubiły. Tutaj w ogóle mamy właśnie przeznaczenie do włosów zmęczonych i cienkich, czyli e, czytajcie do moich włosów, e, także bardzo spoko. Podkład z Maybelline Affinitone, długo po prostu był to mój hit, bo bardzo fajnie wygląda na twarzy, daje przyjemne krycie, nie jest ciężki, nie wywołuje jakichś takich złych rzeczy na twarzy. Troszeczkę może jest zbyt rzadki, ale ja ogólnie się z nim lubię, sięgam w miarę regularnie, jak jestem w sklepie właśnie po te produkty, no bo to jest taki, wiecie, e, sprawdzony przeze mnie kosmetyk, wiem, że się nie rozczaruję, wiem, że mnie nie zawiedzie, także jak mam już po prostu wydać na coś pieniądze, to wolę na niego, niż szukać czegoś, wiecie, jakichś zamienników, które potem okażą się być niewypałem. Emulsja do higieny intymnej z Biedronki też bardzo spoko. Ja w ogóle z takich emulsji korzystam też jako z żeli pod prysznic, jako z szamponów. Sprawdzają się w, tak bardzo uniwersalnie. Ten też był, ten wariant też był bardzo spoko. Mamy tutaj kwas mlekowy, ekstrakt z rumianku, także dobry, tani, czego chcieć więcej. Znowu coś z Only Eco, płyn do płukania ubranek i pościeli dziecięcej. Fajny, wbrew pozorom wydajny, tylko że nie pachniał. Znaczy z jednej strony jest to plus, bo wiadomo, że jeśli chodzi o ubranka dziecięce, no to lepiej, kiedy <clears throat> tych aromatów, perfum nie ma. I myślę, że będę do niego wracać. Co jeszcze tutaj mamy? Mamy tutaj płyn do płukania z Cocolino, płyn, który w końcu mnie zadowala, bo faktycznie nadaje praniu zapach, także tyle chyba wystarczy na jego temat. W końcu coś mnie zadowoliło, jeśli chodzi o płyny do płukania, a długo szukałam czegoś w miarę przyzwoitego.
Co mamy tutaj? A wiem, mój hit, krem z... Nie, to nie jest mój hit. To jest krem z A A. Też był bardzo spoko. Um, tak, to był krem z A A. Prebiotyczny krem nawilżający na dzień i na noc. Był fajny, bo faktycznie tą skórę nawilżał. E, powtórzę, że u mnie skóra potrzebuje porządnej dawki nawilżenia. Półśrodki się w ogóle nie sprawdzają i ten krem o dziwo sprostał moim oczekiwaniom. Tu mam jeszcze taką mini maseczkę z Pure Hills, też jest dostępna w Hebe. Bardzo przyjemna, taka spoko właśnie, żeby korzystać z niej na co dzień. Miała mieć działanie uspokajające dla skóry. I dwa ostatnie produkty. Kategoria to płyny do naczyń, Only Eco i Fairy. Obydwa były bardzo dobre, wydajne, faktycznie domywały wszystko, także czego chcieć więcej, jeśli chodzi o płyny do naczyń. No i dobra, dotarliśmy do końca. Mam nadzieję, że w miarę zgrabnie udało mi się przedstawić króciutkie recenzje tych produktów, no ale chciałam Wam po prostu zasygnalizować, co było fajne, co było raczej kiepskie. Wydaje mi się, że dominowały takie przyjemne produkty, które miło wspominam, do których chcę wracać. No i co, jeśli film Wam się podobał, to oczywiście pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji mojego kanału, bo dzięki temu będziemy ze sobą w stałym kontakcie i widzimy się niedługo w czymś nowym, także do zobaczenia.